Trzy seriale post-apo, które pozwolą zapełnić pustkę po The Last of Us. Łasu. Śmiercionośny wirus rozprzestrzenia się po świecie, a także zaczynają się rodzić dzieci hybrydy i zwierząt. Nasz tytułowy bohater po śmierci ojca rusza na poszukiwanie matki w bardzo ciekawym towarzystwie. Pierwszy sezon dostępny na Netflixie, premiera drugiego już 27 kwietnia. The Rain. Kolejna produkcja Netflixa i jest to pierwszy oryginalny serial duński na tej platformie. W świecie, gdzie śmiercionośny wirus przenoszony przez deszcz doprowadził do prawie całkowitej zagłady ludzkości, rodzeństwo Simon i Rasmus wyruszają w podróż po wyludnionej Skandynawii w poszukiwaniu śladów życia i odpowiedzi. Trzy sezony dostępne na Netflixie. Stacja 11. To jest bardzo wyjątkowy serial. Opowiada o grupie ludzi, która przeżyła epidemię śmiercionośnej grypy i próbuje odbudować świat. Jednak w przeciwieństwie do podobnych tematycznie produkcji skupia się bardziej na solidarności, wzajemnym zrozumieniu i sztuce. A zastosowanie zabiegu inwersji czasowej potęguje jeszcze bardziej klimat tajemnicy. Serial ten dostępny jest na HBO Max. A jakie produkcje post-apo wy polecacie? Po więcej ciekawostek zostańcie z nami w Hype Trainie.